Ty przepiękna kraino, Wejherowo, ty cudowna miejscowości, co choć słowa nie wypowiesz dolino, urokiem wszystkich zapraszasz w gości.
Wejrowò, ta przepiãknô krajino, w Wejrowie, tim cudownym miesce, co nawet słowa nie rzeczesz dolino, swim ùrokã wszëtczich bierzesz w gòscë.
Kraino przepiękna, co nad rzeką Redą rozciągasz się aż do Osady Białej. Kalwarią swą piękną, Wejhera schedą, przyciągasz ludzi z planety całej.
Krajino przepiãknô, co nad rzeką Redą cygniesz sã jaż do Òsadë Biôłi. Kalwarią swòją piãkną, Wejera schedą, przëcygôsz lëdzy z planetë całi.
Historią swą bogatą zachwycasz każdego, Jakuba Wejhera, honorowy darze. Masz w sobie wśród miast coś najpiękniejszego. Choć znam cię od lat, wciąż o tobie marzę.
Historią swòją bògatą rëszisz kòżdégò, Kùbë Wejera, hònorowim darze. Môsz w sobie zmiast cos nôpiãkniészégò, chòc znajã ce przez lata, bãdã dërch ò ce marzëc.
Przechodząc przez rynek twój miejski cudowny, urokiem sprawiasz, że się zatrzymuje czas. I klasztor w pobliżu, co jest tam nieodzowny, kryptami Wejherów urzekasz wszystkich nas.
Jidąc przez rënk twój miesczi cudowny, ùrokã sprawiôsz, że sã zatrzimùje czas. I klasztór za rogã, co je tam nieòdzowny, kriptama Wejrów ùrzekôsz wszëtczich nas.
Dziękujemy, Wejherze, za przepiękny twój dar, za piękne miasto, na które rzuciłeś czar.
Bóg zapłac, Wejerze, za przepiãkny twój dar, za piãkné miasto, na jaczé të rzucył czar.